我は官軍我が敵は天地入れざる上敵ぞ。敵の大将たる者は古今無双の英雄で、これに従うずは者は共に共感決しのし。
Konnichiwa tempe chuje. Witamy w poradniku do Hibibi, Habibi lub Hibany. Zwiej ją jak chcesz. Możesz nawet nazywać ją kobiecym termitem, bo jej głównym zadaniem też jest przepalanie ścian. Tym jednak razem można to zrobić na odległość. Pamiętasz Aszkę? No to masz wersję do wzmocnionych ścian. Ale nie martw się, jak zrobisz babolca i strzelisz w niewzmocnioną, to też ją rozjebiesz. Możesz dobierać też wielkość dziury, jaką chcesz zrobić. Od ogromnej po małą. Małą zazwyczaj robisz na włazach, bo tyle wystarczy, żeby wzmocniony lub nie właz się rozpadł. To w sumie chyba tyle, jeśli chodzi o sam gameplay. Hibana jest przydatna, ale niekoniecznie trudna do opanowania. Przejdźmy więc do wyposażenia. Tutaj klasycznie karabinek szturmowy lub ewentualnie strzelba, broń boczna i o kurwa.exe. Druga broń, ale nie ciesz się za bardzo, bo to kolejna z tych, która ma większy odrzut niż ty u przeciwnej płci. Styl, lepiej mieć wybór niż go nie mieć. Na gadżet oślepiacz albo wysadzacz bierzesz of course karabin, ja polecam pistolet, chyba że okiełznasz odrzutowego Beringa. Jako gadżet logiczne, że bierzesz ładunki, co by móc rozjebać każdą ścianę. To tyle na dziś. W kolejnym odcinku echo, echo, echo i jego ogłuszający dron samoprzylepny. Zostaw suba i lajka i powodzenia na randomach, miedziaki.